Czwórka kajakarzy Posnanii. Drugie miejsce na dystansie 500 metrów to dla Was sukces czy nie?
Oczywiście, że sukces. Każdy medal to jest sukces.
Przegraliście tam minimalnie sekunda 0,2 z ekipą z Czechowic-Dziedzic. Spodziewaliście się, że to właśnie z nimi przegracie?
Myślę, że jakiś tam faworytów nie było w tym wyścigu. Wszystkie osady były mocne. Wyskoczyli do przodu i wygrali. No.
Jacku, jaka była taktyka na ten dzisiejszy wyścig? Mocno rozpocząć?
Mocno, zdecydowanie mocno rozpocząć, utrzymać, no i jeszcze na finiszu dołożyć, ile się będzie dało.
Co dalej z waszą osadą? Czy będziecie cały czas się rozwijać? Czy
Oczywiście będziemy dążyć do perfekcji.
jakie plany na najbliższy czas? Może kolega?
Ja z kolegą tutaj będziemy teraz się wybierać na Akademickie Mistrzostwa Świata w Bydgoszczy w tym roku, także teraz przygotowania do tego.
Na podium zapraszamy zawodników z wyścigu 86 C2 500 metrów mężczyzn.
I później już urlopy, czy...
Dekorować Was będzie pan Marek Bubik, który
Potem chwila wolnego i wracamy do przygotowań zimowych na następny sezon.
A co w przyszłym roku?
przez wiele lat startował w naszej konkurencji,
Co was czeka w przyszłym roku? No.
Kwalifikacje olimpijskie, będziemy walczyć o kwalifikacje.
reprezentował Polskę na wielu arenach międzynarodowych w C2 500, również na jedynce.
Ilu z was ma szansę pojechać na igrzyska?
Myślę, że maksymalnie może pojechać 6-7 osób.
Pan Marek Bubik będzie dekorował zawodników. Trzecie miejsce w tej konkurencji zajęli zawodnicy Krystian Krzyżanowski,
Aczkolwiek myślę, że może być to troszkę mniej.
Wracając jeszcze do dzisiejszego wyścigu, te warunki atmosferyczne wam przeszkadzały, czy nie?
Damian Sadowski z Zawiszy Bydgoszcz.
No wiatr cały czas utrudnia chyba.
Warunki nie sprzyjają, ale wydaje mi się, że taki urok już niestety jest z Poznania i Malty, że niestety nas nie rozpieszy.
Miejsce drugie zajęła osada Krystian Hołda,
Trzeba się trochę tego spodziewać.
To znaczy nie lubicie za bardzo się ścigać na tym torze?
Gracjan Michalak, AZS AWF Poznań.
Ja bardzo lubię się ścigać na tym torze. Według mnie jest to najlepszy tor w kraju i jeden z najlepszych w Europie.
Masz porównanie z Halifaxem, to na plus czy na minus?
Uważam, że Poznań jest bardzo konkurencyjny z Halifaxem.
Zwyciężyła osada z Zawiszy Bydgoszcz w składzie Juliusz
Myślę, że nawet jest lepszy.
Trener wam pogratulował już medalu, czy liczył na więcej?
Witewski, Norman Zezula.
Oczywiście, że tak.
Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.